Jesteśmy po odprawie z dowódcami w sztabie generalnym, dowódcami poszczególnych jednostek, zgrupowań, Brygad Obrony Terytorialnej na południu Polski, z województwa śląskiego, małopolskiego, dolnośląskiego, wielkopolskiego. Potwierdziliśmy pełną gotowość wojska do wsparcia wszystkich działań związanych z zagrożeniem powodziowym, z tą dynamiczną sytuacją meteorologiczną, z nadciągającym frontem, z intensywnymi opadami. Jesteśmy w pełnej koordynacji z poszczególnymi jednostkami, które zostały przesunięte na południe naszego kraju. Utworzono zgrupowania zadaniowe zarówno Wojska Obrony Terytorialnej, tutaj najwięcej żołnierzy z tego rodzaju sił zbrojnych będzie użyte, ale oprócz tego są i w gotowości wszystkie, wszystkie rodzaje wojsk potrzebne, szczególnie wojska lądowe, saperzy, są przygotowane śmigłowce, transportery pływające, łodzie i obsługa wojskowa potrzebna, czy to do ewakuacji, czy do zabezpieczania wałów, do wszystkich działań również inżynieryjnych. Wojska inżynieryjne w tych zgrupowaniach zadaniowych utworzonych przez naszych dowódców biorą udział. Alert jest ogłoszony w województwach, które wymieniałem, na południu kraju i wszędzie tam brygady obrony terytorialnej są gotowe do działania. Ponad dwa i pół tysiąca żołnierzy różnych formacji gotowych natychmiast do działania. Tą liczbę możemy w radykalny sposób zwiększyć. Są też śmigłowce przeznaczone, czy to z wojsk specjalnych, czy z innych rodzajów, do pomocy w określonych działaniach.
Na podstawie oceny sytuacji oraz na podstawie wniosków wojewodów do Ministra Obrony Narodowej zostały utworzone pięć zgrupowań zadaniowych celem wsparcia tych województw, które na chwilę obecną wydają się najbardziej zagrożone. Dysponując określoną mobilnością, możemy również dysponować kolejnymi siłami i środkami. Sposób konstrukcji tych zgrupowań pozwala nam na realizację zadań dwadzieścia cztery godziny na siedem, łącznie na siedem dni, łącznie z tym, że sprzęt posiada podwójne, a czasami potrójne obsługi. Całość tych operacji w ramach wsparcia województw tutaj Polski Południowo-Zachodniej oraz Południowej realizowana jest bez jakiegokolwiek uszczerbku dla aktualnie prowadzonych operacji, w tym przede wszystkim operacji Bezpieczne Podlasie, czyli osłona naszej wschodniej granicy.
Dowództwo Generalne przygotowało pięć zespołów zadaniowych, które będą wspierały Wojska Obrony Terytorialnej na południu Polski. Te zespoły składają się z żołnierzy wojsk inżynieryjnych i posiadają sprzęt ciężki po to, żeby wspierać lokalne społeczności tam w rejonie zagrożenia. Dodatkowo przygotowaliśmy Osiem śmigłowców, które będą wspierały też Wojska Obrony Terytorialnej, ale zapewnią też mobilność, łączność i wsparcie podczas realizacji tych zadań.
Wojska Obrony Terytorialnej nawiązały współpracę z władzami samorządowymi tych zagrożonych województw. Dowódcy brygad Wojsk Obrony Terytorialnej uczestniczą w posiedzeniach wojewódzkich zespołów zarządzania kryzysowego. W Wojskach Obrony Terytorialnej zorganizowano cztery wojskowe zgrupowania zadaniowe w oparciu o brygady Wojsk Obrony Terytorialnej. Utrzymywane są stosowne siły i środki do wsparcia władz samorządowych. Dodatkowo wojskowe zespoły oceny czy wsparcia działają wspólnie ze służbami, ze strażakami, z policjantami, monitorują zagrożone rejony, odcinki rzek, przekazując stosowne informacje do zespołów zarządzania kryzysowego, gdzie podejmowane są analizy i podejmowane są następnie, następnie stosowne decyzje.
Oczywiście główny ciężar działań to są działania Państwowej Straży Pożarnej, wielka i nieoceniona pomoc ochotników, władze samorządowe i sztaby na poziomie lokalnym, ale chciałbym zadeklarować pełne wsparcie wojska na rzecz wspólnot lokalnych, na rzecz ochrony przeciwpowodziowej, ewakuacji ludności, jeżeli taka byłaby konieczność, i wszelka inna możliwa pomoc ze strony naszego wojska.